Dzień dobry, jest niedziela, ósma rano, więc tradycyjnie zapraszam Was do wysłuchania kolejnego odcinka podcastu Retro Komiks i dzisiaj ponownie zabieram Was do świata potwora z bagien. Nie wiem przypadkiem, czy dla Was nie jest tego potwora już troszeczkę za dużo, ale mój sentyment do tego bohatera jest wielki, nieprzerwanie od wielu lat, więc będzie on stałym i regularnym gościem na tym kanale. Radzę więc przywyknąć do tego, że raz w miesiącu będzie na Retro Komiks pojawiało się omówienie kolejnej przygody z jego udziałem. Zanim jednak przejdę do mięcha dzisiejszego odcinka, to krótka reklama. Otóż, jak mój przyjaciel ostatnio stwierdził, mam zdecydowanie za dużo czasu, a jak mam za dużo czasu, to do głowy wpadają mi różne dziwne pomysły i chyba, Tomaszu, masz rację, gdyż faktycznie od czasu do czasu mam dziwne zajawki, a efektem ostatniego takiego popkulturowego zapału jest profil na Instagramie poświęcony dokonaniom pana Michaela Crichtona. Mam nadzieję, że większość z Was oczywiście kojarzy tego pana, ale tak pro forma podpowiadam, że był to pisarz, scenarzysta i reżyser, dzięki któremu mieliśmy szansę dostać takie tytuły jak Jurassic Park, Kongo, Westworld, Kula, Ostry Dyżur, Andromeda znaczy śmierć, Trzynasty Wojownik, Linia Czasu, więc naprawdę, naprawdę tego jest ogrom. Jak się zastanowić, ten facet to prawdziwy człowiek orkiestra, więc jak kogoś choć trochę zaciekawiłem, to zapraszam na tworzony przeze mnie polski fanpage właśnie poświęcony osobie pana Crichtona. Link do tego profilu znajdziecie oczywiście w opisie dzisiejszego odcinka i tak jak mówię, zerknijcie tam, zobaczcie, czy wam się spodoba. Ja ze swojej strony postaram się, aby ten profil był ciekawy, obfitował w różne ciekawostki, różne opinie na temat właśnie dzieł, książek, filmów tworzonych przez pana Michaela Crichtona. Oczywiście będzie też trochę retro wspominek związanych z panem Crichtonem i szacunkiem tak naprawdę, jakim go darzę od ponad dwudziestu lat, więc serdecznie, serdecznie zapraszam z tego miejsca wszystkich. Tak samo jak zapraszam Was do wysłuchania dzisiejszego odcinka, w którym, uwaga, spotykamy aż dwóch potworów z bagna. Skąd takie nagłe rozdwojenie u naszego bohatera? Jak do niego doszło i do czego ono finalnie doprowadza? Przekonajcie się sami, słuchając dzisiejszego podcastu.
I tak, zanim wspomnę o fabule, to już niejako tradycyjnie, albo nawet <laughs> bardzo tradycyjnie informuję, że historia A Second Time to Die pojawiła się w dziewiętnastym zeszycie regularnej serii Swamp Thing, który to numer pojawił się na regałach amerykańskich sklepów w lipcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, czyli dalej jesteśmy w połowie lat siedemdziesiątych. Nigdzie nie przeskakujemy w przyszłość, bo tak jak już wspominałem wielokrotnie, serię Swamp Thing omawiam numer po numerze. Oczywiście data na okładce jest inna, bowiem tam zostajemy poinformowani o październiku. O powodach takiego przesunięcia kiedyś już Was informowałem, ale jeszcze raz powtórzę, była to data graniczna, do której dany zeszyt mógł być dostępny w regularnym obiegu, tłumacząc tak w wielkim skrócie. No i co my tutaj dalej otrzymujemy? Oczywiście na okładce mamy znaczek Comics Code Authority, czyli komiks mógł być sprzedawany najmłodszym czytelnikom. Co prawda ta seria nigdy nie oferowała niczego bardziej potwornego, niczego bardziej strasznego niż powiedzmy um, obraz trupów wychodzących z grobów, czy obraz demona opętującego księdza, ale ktoś tam wówczas z władz D C dbał o to, aby mimo wszystko kolejne zeszyty serii były weryfikowane przez panów z Comics Code Authority. Zakładam, że trochę tak dla świętego spokoju wydawnictwa, trochę dlatego, że władze D C, no było to wówczas, co by nie mówić, środowisko jednak dość konserwatywne w podejściu do wydawania komiksowych historyjek, więc wszystko u nich musiało być mocno po bożemu i zgodnie z przyjętymi zasadami. Co się zmienia względem poprzedniego numeru? Najważniejsza zmiana to scenarzysta, którym od tego numeru jest pan Gerry Conway. Jeżeli chodzi o nasze polskie podwórko, to jest to artysta, który bardziej jest chyba kojarzony z Marvelem niż z D C Comics. Mogliśmy go widzieć przy komiksach związanych chociażby ze Spider-Manem, czy w pojedynczych tomach serii Superbohaterowie Marvela. Jeżeli o mnie chodzi, to znam go głównie ze starszych historii i to głównie związanych z horrorem, ale oczywiście z superbohaterami także on miał właśnie wiele wspólnego. Na przykład jest on współtwórcą takiej postaci jak Killer Croc z uniwersum Batmana, czy Jasona Todda, więc jak widzicie, także z D C miał on sporo wspólnego. I powrócił on do D C właśnie w połowie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku i zaczął współpracę z wydawnictwem właśnie między innymi pisząc dziewiętnasty zeszyt serii Swamp Thing. Skąd taka zmiana? Najprościej byłoby chyba powiedzieć, że chodziło o świeże podejście Do tematu. Jak się przyjrzeć pracy Davida Michelinie, to widać, że on praktycznie poruszał się coraz bardziej w obrębie tego samego, wykorzystywał non-stop, przetwarzał na różne sposoby znane motywy, znane lub mniej znane motywy ze świata grozy, ze świata horroru. Dla mnie nie było to złe, ale cały czas D C Comics, pamiętajmy, że szukało jakiegoś złotego środka, dzięki któremu seria przyniosłaby większe zyski. I tak na przykład za czasów Lena Weina czy Berniego Wrightstona remedium na finansowe bolączki miał być gościnny występ Batmana, a Gerry Conway miał być artystą, który zapewni właśnie serii większą świeżość. Miał już on w swoim dorobku naprawdę udane pisarstwo dla Marvela, więc zakładano, że sprawdzi się po prostu także i tutaj, zwłaszcza że w pewnym sensie był on dość blisko przy narodzinach Swamp Thinga, bowiem kiedy Len Wein tworzył tą postać, to właśnie współlokatorem Weina był Gerry Conway. Zresztą gdzieś tam między panami cały czas toczyła się dość ciekawa wymiana zdań, ponieważ Gerry Conway był jednym z twórców, którzy powołali do życia Man-Thinga, więc sami rozumiecie, jest wielce prawdopodobne, że wymiana zdań pomiędzy panami była bardzo, bardzo interesująca. Dla tych, którzy nie orientują się w temacie, tak krótkie streszczenie problemu. Gerry Conway z Lenem Weinem wymieniali się spostrzeżeniami na temat tego, jak wiele podobieństw jest pomiędzy postacią Swamp Thinga i Man-Thinga i pomiędzy panami dochodziło czasami do spięć, która właściwie postać powstała na podstawie której. Jest to, myślę, że temat obszerny i na jakiś inny podcast, więc tylko tutaj tak go zaznaczam. Tak czy inaczej obaj panowie dobrze rozumieli, to znaczy obaj widzieli, gdzie tkwi siła Swamp Thinga. Tak jak mówiłem już kilka razy, Len Wein widział w potworze z bagien człowieka i w podobny sposób, bardzo podobny sposób patrzył właśnie na tą postać także Gerry Conway i tutaj pozwolę sobie zacytować jego wypowiedź sprzed kilkunastu lat. Otóż mówił on wówczas tak. Mówiąc o człowieczeństwie, oczywiście nie mam na myśli tego, że jest on człowiekiem jako takim, ale że w swoim zasadniczym konflikcie egzystencjonalnym jest bardziej ludzki niż wielu innych bohaterów potworów stworzonych w tamtym okresie. Koniec cytatu. To, co właściwie powtarzam za każdym razem, gdy sięgam po Swamp Thinga, te pewne nawiązania do klasycznych motywów grozy to jedno, ale siła tego bohatera tkwi także w ciekawej prezentacji tragedii doktora Aleca Hollanda, w tym obrazie istoty bardzo mocno ludzkiej, istoty cały czas szukającej dla siebie po prostu miejsca w świecie, który ją otacza. Z takich ogólnych ciekawostek związanych może nie tyle z tym konkretnym zeszytem, ale postacią Abigail Arcane wspomnę, iż w listach publikowanych na końcu każdego numeru i także w tym numerze również ta lista się pojawiła, otóż wówczas pojawiła się taka redakcyjna informacja, że ojciec Abigail, Gregory Arcane, czyli Patchwork Man, będzie częściej pojawiał się na łamach serii House of Secrets i rzeczywiście pojawił się. Było to w sto czterdziestym numerze serii w historii Reprise the Patchwork Man. Był to przełom tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego i tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Nomen omen także ta historia była napisana przez Gerry'ego Conwaya, ale sama historia jakoś nie była specjalnie interesująca. Zresztą seria House of Secrets miała jeszcze kilka numerów późniejszych i ostatecznie została rozwiązana, a później, kiedy została reaktywowana, to już Patchwork Man po prostu w niej się nie pojawił. Natomiast jeżeli chodzi o samą fabułę, otóż cała fabuła koncentruje się właściwie na tym, że Gregory Arcane trafia w ręce lekarza, czy też raczej naukowca, być może troszeczkę nawet takiego szalonego naukowca, który przeprowadza na nim jakieś różne straszne, okropne i bolesne eksperymenty celem właśnie poznania prawdy o tym nietypowym pacjencie, ale oczywiście, jak łatwo możecie się domyślić, zachcianki doktora, jego pomysły na zdobycie szybkiej fortuny kończą się dla niego dosyć nieszczęśliwie. Fabuła. Tym razem lądujemy na Florydzie, a konkretnie w okolicach Gatorsburga i na dzień dobry dostajemy sobowtóra, kopię Swamp Thinga albo jego roślinnego klona. Ta ostatnia wersja, czy ta ostatnia nazwa chyba najbardziej do mnie przemawia, choć od razu tutaj zaznaczę, że nie jest to klon w takiej typowej wersji, którą znamy powiedzmy z filmów science fiction. Nie powstał on w żadnym laboratorium, żadna korporacja nie przeprowadziła jakichś nielegalnych badań na Swamp Thingu. Wszystko wydarzyło się, że tak powiem, naturalnie. To chyba będzie najlepsze określenie dla całej tej dziwnej sytuacji. Otóż pan Gerry Conway wprowadził klona w bardzo prosty sposób. Uznał on bowiem, że skoro nasz bohater ma w sobie coś z roślinki, w dodatku posiada zdolności regeneracyjne, to stwierdził, że tak samo jak każda roślinka, cóż, uznał po prostu, że na przykład odcięta część ciała Swamp Thinga po pewnym czasie zaczyna odbudowywać naturalną koleją rzeczy swoje brakujące części, tak aby przypominać oryginał. I tak właśnie powstał nasz klon, dokładnie z odciętego ramienia, które to ramię zostało odcięte w historii The Last of the Raven Wind Witches. Była to historia z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, historia jeszcze napisana przez Lena Weina. I przyznam, że naprawdę musiałem sprawdzić, czy w tej historii rzeczywiście zostało odcięte ramię i otóż zostało ono odcięte. Faktycznie sytuacja ta miała miejsce, z tym, że Wówczas autorowi chodziło zupełnie o coś innego i de facto nie interesowało go odcięte ramię, ale proste zobrazowanie właśnie regeneracyjnych mocy potwora z bagien. Tak czy inaczej myślę, że cel, jaki chciał osiągnąć Lena Weina, nie jest w tym momencie aż tak mocno ważny. Ważne jest to, że Gerry Conway pozbierał klocki do kupy i zbudował z nich naprawdę dobre wytłumaczenie dla swojej opowieści, historii po prostu o sobowtórze Swamp Thinga. Od razu tutaj jednak zaznaczę, że klon naszego bohatera nie jest w tej historii jakimś antagonistą. Ta historia wręcz nie ma takiego wyraźnego, otwartego antagonisty, którego moglibyśmy w cudzysłowie mówiąc nienawidzić. Nasz klon to raczej obraz takiej istoty totalnie zagubionej, potrzebującej opieki, potrzebującej jakiejś dobrej duszy. I ta dusza rzeczywiście się w tym komiksie znajduje w myśl zasady, że nie każda istota ludzka jest zła, nie każdy człowiek jest zły. Ludzie żyjące bliżej natury, z dala od cywilizacji są bardziej, powiedzmy, wrażliwi na cierpienia innych. Ja wiem, że to jest do pewnego stopnia być może jakiś stereotyp, tak, który też był gdzieś wielokrotnie przetwarzany, ale w tym wypadku no, został on użyty przez Gerry'a Conwaya i został użyty w dobrym tego słowa znaczeniu, w dobrym wydźwięku, bowiem tym człowiekiem, który pomaga ostatecznie naszemu klonowi, jest stary Indianin, który żyje z dala od cywilizacji, żyje bliżej natury i po prostu rozumie potrzebę pomagania innym. I tak wygląda pierwszy wątek opowieści. Drugi z kolei prezentuje nam ponownie Matta Cable'a, Abigail Arcane oraz Bolta, którzy poszukują w dalszym ciągu swojego przyjaciela Aleka Hollanda, czyli właśnie Swamp Thinga. No i właśnie trafiają oni do Gatorsburga, gdzie podobno widziano jakieś zielone monstrum. I ten wątek prezentuje się dość standardowo. Matt przepytuje ludzi z miasteczka, szuka jakichś wskazówek, et cetera, et cetera. Jego dochodzenie może nie wygląda jakoś porywająco, ale jest z nim związany ciekawy motyw niechęci przedstawicieli lokalnej społeczności do obcych. To także jest motyw często ogrywany w książkach, komiksach, filmach, ale pojawia się, bo idealnie pasuje do całej historii. Przyjeżdża ktoś obcy, łazi, wypytuje ludzi, więc należy dać mu przykład tego, jak postępujemy z obcymi, zakłócającymi nasz spokój. Tak to mniej więcej wygląda przekonywująco. Myślę, że to jest najlepsze słowo. Gerry Conway jeszcze podkręca to wszystko, robiąc z miasteczków Gatorsburga prostych takich robotników, którzy większość problemów rozwiązują siłą. Dość brutalnie prezentuje to scena chociażby, w której jakiś zadziorny facet, robotnik wyżej postawiony od innych, pięścią próbuje uciszyć własnego syna. Oczywiście na tą całą sytuację reaguje Matt Cable, co siłą rzeczy także nie poprawia jego notowań wśród lokalnej społeczności.
I tak prezentuje się ta historia. Może jest ona jakaś taka inna od pozostałych, może bez większych fajerwerków, może dużo bardziej spokojniejsza od wcześniejszych, ale to wszystko dlatego, że początkowo, uwaga, ta historia miała być dłuższa i zebrana w jednym większym numerze. Ostatecznie ten specjalny zeszyt Swamp Thinga się nie ukazał, ale historii nie skasowano, została ona pocięta, a jej pierwsza część, będąca czymś właśnie w rodzaju wprowadzenia, to historia A Second Time to Die, opowieść, w której Gerry Conway rozstawia pionki na planszy, a sam tytułowy bohater praktycznie się tutaj nie pojawia. Gdzieś pod koniec wpada on na jakichś robotników, którzy bojąc się, starają się oczywiście go jakoś zastraszyć, zaatakować. To, co mówiłem wcześniej, nasi robotnicy żyją według zasady rozwiązania siłowe to dobre rozwiązania i oczywiście finalnie pomiędzy nimi dochodzi do jakiejś przepychanki, no ale to wszystko jest takie mało widowiskowe, to nie jest nic spektakularnego. Myślę, że tutaj bardziej chodzi o jakiś taki fabularny pretekst, aby bardziej podkręcić te przyszłe wydarzenia, które będą miały miejsce w miejscowości Gatosburg. I tak już przechodząc stricte do podsumowania, mamy zatem historię dużo spokojniejszą od wcześniejszych, historię jednak z ciekawym wątkiem, który mógłbym nazwać powiedzmy wątkiem starego Indianina i klona Swamp Thinga. I te sceny właśnie z ich udziałem, z uwagi na bijący od nich taki naturalny, spokojny wydźwięk, są naprawdę świetnie zaprezentowane i także ciekawie narysowane. Tutaj Nestor Redondo naprawdę pokazał, że jest świetnym rysownikiem i potrafi prezentować historie, które nie tylko idą w stronę horroru czy grozy, ale są także właśnie takie bardziej spokojne, bardziej poukładane i skupiające się na relacjach, a nie na przykład tylko na samej walce. Jeżeli miałbym się do czegoś przyczepić, jeżeli chodzi o ten numer, to przyczepiłbym się do okładki z zeszytu, na której widzimy Swamp Thinga ciskającego w robotników chyba taką wielką spycharką, ale wiecie, ta scena odnosi się do dwóch plansz z tego zeszytu. W dodatku te czerwone oczy naszego bohatera, malujące się na jego twarzy gniew. No, został on tutaj przedstawiony jako takie najprawdziwsze monstrum, na którego trzeba ruszyć z widłami, a przecież Swamp Thing taki nie jest i to trochę mi się kłóci z podejściem Gerry'ego Conwaya do prezentacji postaci potwora z bagien, więc okładka totalnie moim zdaniem jest tutaj okładką niepasującą do całej opowieści. W mojej ocenie przekłamuje ona obraz historii z tego zeszytu, no ale musiała przyciągać uwagę czytelników, a jak się tak zastanowić, stary Indianin dumający sobie na łonie natury po prostu miałby mniejszą siłę przebicia i mniej przykuwałby uwagi czytelników, a przecież nie o to chodzi wydawcom tego komiksu. Dobrze, tyle ode mnie na dzisiaj. Jak zapewne zauważyliście, tym razem w filmiku wrzuciłem wam plansze zarówno kolorowe, jak i czarno-białe, taki mały bonus do dzisiejszego podcastu. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, która wersja bardziej do was trafia.
A za dzisiaj jeszcze raz wielkie dzięki. Sylwester Kozdroj, Retro Komiks, kłaniam się nisko i do usłyszenia w kolejną niedzielę punktualnie o ósmej.